Witajcie zodiakalne byki we waszym czytaniu miłosnym na luty 2021, oczywiście z dodatkowym przesłaniem dla singli, do którego czasówka znajduje się w pierwszym, przypiętym przeze mnie komentarzu. Drogie byki, spójrzcie, co znajduje się w opisie filmu. Tam macie m.in. link do mojej strony internetowej, na której możecie znaleźć wartościowe artykuły, które mogą Wam pomóc uporać się z życiowymi dylematami, a także znajdziecie adres e-mail do mnie, za pośrednictwem którego możecie zamawiać czytania indywidualne. Tyle słowem wstępu. Przejdźmy do rozkładu. Głupiec jako tło czytania. Karta wskazuje nam na wielość aspektów, możliwy nowy etap w waszym życiu, gdzie dość mocno ukazuje nam się aspekt małżeństwa lub wszelakich tradycji, które mogą chcieć być podtrzymywane, spory związane z pewnymi formalnymi działaniami. Ale może o tym za chwilę. Tutaj już trochę wyprzedzam tego głupca i mówię o rozmaitych rzeczach, które widać w prawidłowym rozkładzie. Głupiec to także, jak wspomniałam, nowe początki, odnowa relacji, ale także zachowania infantylne, naiwność. No i energia dziecka też jest widoczna. Kto wie, być może spodziewacie się dziecka lub o tym dziecku dowiecie się w lutym i potrzeba będzie podjąć ważne decyzje. Karta pierwsza to arcykapłan. Karta, która stoi na pozycji ogólnego nastawienia do Was, tej osoby, o której myślicie, i bardzo możliwe, że jest to drugi zodiakalny byk, ponieważ karta arcykapłana jest właśnie jemu przypisana. W arcykapłanie można dostrzec wartości rodzinne, tradycje, religię, chęć podtrzymywania jakiegoś ciągu, który trwa już od jakiegoś czasu, możliwe pragnienie sformalizowania związku bądź poczucie konieczności sformalizowania związku. To także wejście na wyższy etap drabiny społecznej bądź awans w pracy. W jaki sposób ta karta wpływa na tę relację? Być może osoba, o której myślicie, jest waszym szefem bądź ma rodzinę. No, w niektórych skrajnych sytuacjach może to być ktoś ze stanu duchowego.
Arcykapłan może także wskazywać na udane rytuały magiczne, jeśli zdecydowaliście się w przeszłości na taką manipulację energią. To także sytuacje, na które do końca nie macie wpływu, bo pochodzą od tak zwanej siły wyższej. Jakiś wypadek losowy, zdarzenie losowe. Być może wasz partner postrzega was jako jego spełnienie marzeń, dar od losu. Na pozycji serca jest król buław. Namiętny i ognisty mężczyzna, raczej o dojrzałym charakterze, który potrafi panować nad swoją ognistą energią, nad swoim temperamentem, aczkolwiek czasem może być wyraźnie despotyczny, krytyczny i nie dający dojść do głosu na przykład wam, bądź z drugiej stronie, z którą on może się spierać w jakiejś właśnie sytuacji. Król buław też często wskazuje jednak na męża, a jednocześnie czyjegoś kochanka. Ma stabilną sytuację życiową, to jest ma pracę, być może firmę, własny dom, jest niezależny, konkretny, władczy, lubi kontrolę. Mimo to jest mężczyzną, który może bardzo mocno podobać się kobietom i kobiety chętnie zwracają na niego uwagę. Być może to oczywiście jest wasz partner, albo no właśnie, albo ta karta wskazuje wasze uczucia i to w waszym sercu jest król buław. W tym przypadku oczywiście by wskazywał nam osobę spod znaku ognia, albo po prostu temperamentnego byka lub każdy inny znak zodiaku. Dość mocno mi się przebija ta energia romansu w pracy lub związku w pracy, bo zarówno arcykapłan, jak i król buław jest kimś ponad, na wyższym stanowisku, w różnych aspektach życia, no a w tle mamy głupca, kogoś początkującego, kogoś młodszego, być może między wami jest różnica wieku. Co za tym idzie również pewnego rodzaju różnica charakteru, oczekiwań, pragnień. Na pozycji myśli tego człowieka, o którym myślicie, jest rycerz kieliszków. Rycerz kielichów mówi nam o wiecznych zapewnieniach, o uczuciu, entuzjazmie, ale i niedojrzałości, bowiem te słowa czasem nie mają swojego odbicia w rzeczywistości. Rycerz kielichów kocha kochać, jest bardzo namiętny w swych uczuciach, a przy tym niebywale zmienny. Troszkę niedojrzały. Król kielichów jest jego znacznie bardziej dojrzałą wersją, ale tutaj mamy rycerza. To także oczywiście ktoś, z kim chce się spędzać czas, z kim jest uczucie, z kim jest pragnienie, z kim są ekscytujące chwile. Nie tylko chodzi tutaj o jakieś łóżkowe chwile, ale także takie emocje, uczucia, wspaniałe słowa, coś spontanicznego, coś radosnego, coś pięknego, co, jak widzę, podoba się partnerowi. W zamiarach siódemka monet. No, mimo tych wszystkich emocji ktoś sobie daje trochę na wstrzymanie. Mówi nam, że chce zobaczyć, co z tego wyniknie, jakie owoce przyniesie ta relacja. W stałych związkach to raczej może przeciąganie w czasie tych decyzji, które między wami mogą być, bądź oczekiwanie na przykład na dziecko, na zdecydowanie się na ślub, bądź na inną ważną życiową inwestycję. W stałych, znaczy w nowych związkach, związkach nieformalnych, związkach typu romans, no to siódemka monet jest chęcią zainwestowania w tę relację jakiegoś czasu, zobaczenia, co z niej wyniknie, bez pośpiechu. Tak, w siódemce monet inwestujemy czas, zobaczymy, co z tego wyrośnie, a to, co wyrośnie, te owoce zbierzemy. Więc furtka dla tej relacji jest w tym lutym, w tym miesiącu miłości bardzo otwarta. Jednak sam król buław, no jako już tak go nazwałam, ten człowiek, o którym myślicie, może wstrzymywać się z pewnymi decyzjami, jeśli to wy chcecie otrzymać od niego pewne zapewnienia. Co blokuje relację? Śmierć, czyli brak transformacji, brak zmiany. No właśnie, to jest trochę tak, jakby coś stało wam na przeszkodzie. Brak pewnego przejścia. Owszem, możliwe, że problematyczne jest oczekiwanie na dziecko, bo czekacie, czekacie, ma się zaraz zjawić. No i być może w jakiś sposób oddalacie się od siebie, bo żyjecie tylko oczekiwaniami na dziecko. Ale to taki drobiazg w zasadzie, taki przekaz, który do wielu osób może nie docierać. Bądź oczywiście bardziej prawdopodobne, że nie ma decyzji na to dziecko, że nie zdecydowaliście się na dziecko, bądź nie można zajść w ciążę.
Śmierć to także brak zakończenia czegoś albo tej relacji, bo w jakiś sposób jest problematyczna, bo na przykład jest romansem w pracy, bądź ktoś nie kończy innej relacji, w którą jest uwikłany, a która w jakiś sposób wpływa na waszą relację. Ktoś także nie potrafi się zmienić, nie potrafi zmienić swojego sposobu myślenia, czyli przejść przez transformację, zaakceptować pewnych zmian, pewnych spraw. Na przykład jeżeli jest bardzo mocnym konserwatystą, nie chce, nie jest w stanie zaakceptować zmian, za którymi podąża świat. Co sprzyja relacji? Czwórka buław. Jeśli razem mieszkacie, to wam w jakiś sposób sprzyja. Jeśli jeszcze razem nie mieszkacie, to zamieszkanie razem, dzielenie wspólnej płaszczyzny wam sprzyja. Każda inna wspólna płaszczyzna w jakiś sposób wam sprzyja, ponieważ może być jedyną płaszczyzną, na której relacja ma szansę obecnie się rozwijać, czyli chociażby miejsce pracy. Jednak, choć problematyczne, może jednocześnie być tym jedynym miejscem, w którym ta relacja może kwitnąć. Czwórka buław to też stabilizacja, radość, cieszenie się, pokonywanie w tym przypadku wspólnej drogi do jakiegoś schronienia domu, czyli być może poszukiwanie domu, poszukiwanie swojego miejsca, scalenie tej relacji, czyli jej również możliwe sformalizowanie, gdyż czwórka buław mówi nam o rodzinie. Karta Sprawiedliwości prognostycznie <laughs> również wskazuje nam na formalizację relacji, albowiem jest to karta rozmaitych urzędowych spraw, również takich spraw jak ślub, tak? Na przykład ślub cywilny. W papieżu częściej widzę ten kościelny, naturalnie, tak? Kościelny w papieżu, a cywilny w karcie Sprawiedliwości. To także zdecydowanie się, znalezienie kompromisu, równowagi w jakimś tam sporze, o ile właśnie taki spór między wami się gdzieś tutaj pojawia, zaznacza. Karta Sprawiedliwości sygnalizuje nam także odcięcie od przeszłości, pojednania i uczciwość. Okej, tyle dla Was, drogie byki. Całkiem niezły przekaz. A dla singli ósemka monet przy głupcu. Wchodzicie na nowo w lutym w być może poszukiwanie partnera i będziecie to robić bardzo, bardzo dokładnie. Dosłownie szlifować relację, która może się pojawić. Ten głupiec symbolizuje prawdopodobnie nowego człowieka w waszym życiu, a ósemka monet pracę nad relacją bez pośpiechu, poznawanie się kawałek po kawałku, spokojne rozmowy, bez szaleństw, bez namiętności, też jakby bezpieczne podejście do relacji, chcąc zbudować jakąś tam płaszczyznę bądź zalążek relacji koleżeńskiej, bo przyjacielskiej, no trudno mówić o przyjaźni w początkowym stadium, w pierwszych dniach czy tygodniach relacji.
Ósemka monet może nam także mówić, że będziecie chcieli popracować nad sobą, nie wiem, wyrzeźbić własne ciało, tak? Czyli dużo ćwiczyć lub sami będziecie poszukiwać partnera, który jest taki właśnie wysportowany, ewentualne siłownie lub poznanie kogoś w miejscach, gdzie się rzeźbi, już nie tylko ciało, ale takie różne rękodzieła. Być może ten wasz potencjalny partner będzie zajmował się takimi właśnie sprawami. Raczej miesiąc bez pośpiechu, z szansą na poznanie nowych ludzi, ale powolne budowanie relacji. Być może korzystacie z doświadczeń z przeszłości w tym przypadku, gdzie kiedyś w przeszłości dosyć łatwo ufaliście, ufałyście, co nie przynosiło do końca Wam satysfakcji, a przeciwnie, ból serca i rozczarowanie. Tutaj podchodzicie spokojnie, wprawdzie z entuzjazmem, ale spokojnie do budowania i szlifowania relacji. Single. Tyle dla Was z mojej strony w tym czytaniu na luty. No i tyle. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.